Dzień dobry, moi drodzy, witam Was serdecznie, kochani, w poniedziałek. W poniedziałek taki troszkę moim zdaniem deszczowym, bo jest mokro, siępiło przed chwilą deszczyk. Miejmy nadzieję, że już nie będzie padać. Tak jak mówię, mamy poniedziałek, jest godzina ósma rano, moi drodzy. Ja już jestem wyszykowana, właśnie jadę do urzędu, mam parę spraw do załatwienia. Powiem Wam, nie cierpię, nie lubię jakoś poniedziałków. Jakoś dzisiaj tak gorzej, ciężej było mi wstać. Wstałam przed godziną szóstą rano i powiem Wam, jeszcze nie piłam cappuccina, nie mam czasu na to, muszę się szybko właśnie zbierać. No i tak postanowiłam, że a może Wam coś dzisiaj nagram. A tak w ogóle zobaczcie, moi drodzy, ja dzisiaj nie mam kreski właśnie na oku. Zastanawiam się, czy zrobić, czy nie, ale mówię, czas mnie goni, a przy tej kreseczce, wiecie, troszeczkę trzeba poświęcić, żeby ją równo zrobić. Tak więc mówię, a nie będę dzisiaj kreski robić, jestem bez kreski. Zobaczcie, sam tusz do rzęs, yy, oczywiście z Eveline. Dzisiaj użyłam świeżego, bo tamten już był suchy, już mi się, yy, powiem Wam, yy, skończył. I powiem Wam, że ten tusz z Eveline naprawdę jest świetny. To jest ten drugi, co kupowałam. No naprawdę yy, fajny jest. Później jak właśnie wrócę, to Wam pokażę właśnie, który to jest ten tusz do rzęs. No powiem Wam, że dzisiaj mi mega naprawdę ładnie wymalował te rzęsy, że w sumie właśnie stwierdziłam, nie będę robić właśnie tej kreseczki. No i co, podkład z Eveline. Na ustach mam tylko, moi drodzy, ten z Isany, tą pomadkę jeżynową, ochronną. No i tyle. Bronzer tak samo. I co, moi drodzy, ja zaraz uciekam. No i tak mówię, odezwę się właśnie do Was. Może dzisiaj coś nagram. Nie wiem, czy ten vlog będzie łączony z jutrzejszym dniem. Yy, nie wiem, zobaczymy. A ja dzisiaj, moi drodzy, jestem w takiej koszuli pięknej, takiej zielonej, seledynowej. Nie wiem, tutaj troszeczkę jest inny może kolor w aparacie. Takiej pięknej, yy, zdobionej yy, w kwiaty. Zresztą wiecie, ja koszulę uwielbiam, także więc dzisiaj yy, tak samo yy, koszula. No i na to płaszczyk tylko zarzucę, bo dzisiaj powiem Wam, że jest naprawdę troszkę chłodno. No i tak jest deszczowo, ponuro, zero słońca. Chyba taki dzień nam się, kochani, dzisiaj zapowiada. A jeszcze póki tutaj jestem, powiem Wam, że wczoraj w niedzielę, w niedzielę akurat wyciągłam właśnie sobie takie ozdoby wielkanocne, już troszkę tam zrobiłam, także tutaj przebitkę Wam na pewno pokażę, co mam na dzień dzisiejszy, jak to jest zrobione. No i myślę, że tyle zostanie, tylko po prostu jeszcze jakaś mała dekoracja będzie na stole. Świeże kwiaty właśnie dokupię, żeby były na święta. No i tyle. Wydaje mi się, że więcej nic nie będzie trzeba. Dobra, moi drodzy, ja uciekam, odzywam się, kochani, do Was później, a Was zapraszam na kolejnego vloga.
A tutaj zobaczcie, miałam wczoraj właśnie nic nie piec, w ogóle na weekend nic miało nie być, w sobotę nic nie zrobiłam, a wczoraj wieczorem, powiem Wam, Kamili, dzieciom właśnie się zachciało ciasta. No i szczerze mówiąc nie chciało mi się piec, no ale zrobiłam, powiem Wam, że ono się upiekło dopiero na godzinę dwudziestą, było ciasto późno, bo późno. No ale ciasto jest, zrobiłam to właśnie na szybkiego to ciasto, tą babkę dwukolorową właśnie z jabłkami. No i zobaczcie, już tyle wczoraj właśnie zostało zjedzone wieczorem. No i później powiem Wam, jak przyjadę, to zrobię sobie cappuccino, no i oczywiście wezmę sobie kawałek do tego ciasta, do cappuccina właśnie zjem sobie. No, a teraz, moi drodzy, uciekam i odzywam się do Was później.
Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the nine to five in the city life. Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave
Ja już w domu, wszystko pozałatwiane. Na dzisiaj mam obiad ze wczoraj, rosół z makaronem, tak więc nie muszę nic gotować, może na drugie tylko coś zrobię. A teraz co? Robimy cappuccino, bo jeszcze nie piłam dzisiaj, nie miałam czasu rano, więc robię teraz. A właśnie powiem Wam, że tu głośno jest, bo powiem Wam, że mam drugą papugę. Niestety mąż przywiózł drugą papugę, bo tamta była samotna. No i powiem Wam, że są dwie. Nie jestem z tego powodu, powiem Wam, za bardzo szczęśliwa, no ale teraz obydwie się drżą, także więc zaraz je muszę wystawić chyba na taras, bo jest tu tak głośno, że strasznie.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me.
You say you don't wanna get in trouble, that you're doing fine 'cause you got me. I don't wanna break your little bubble, but you gotta wake up to reality. 'Cause
No, to powiem Wam, cappuccino zrobione jak widzieliście. Ukroiłam sobie jeszcze ciasto, które piekłam wczoraj, późnym wieczorem, ale upiekłam. No, także ukroiłam sobie kawałek do cappuccina. Idę sobie zjeść teraz. A dzisiaj jest taka fatalna, powiem Wam, deszczowa pogoda. Tak zaczęło lać, jak wracałam. No i powiem Wam, że pada do tej pory, ale przedtem to tak lało. Właśnie mam tu cappuccino, jak widzieliście. Idę jeść właśnie ciasto. Papugi się mi tutaj drą, krzyczą. Mm. Pyszne, kupiłam sobie właśnie dzisiaj, bo już mi się prawie skończyło. Miałam jeszcze tylko trochę w jednej torebce. To mokate cappuccino, belgijska czekolada. Powiem Wam, że naprawdę bardzo dobre, lubię. Także sobie piję. No a te dziady, kurde dziady, mówię na nie, krzyczą, zaraz je muszę chyba dać na pole. Miejmy nadzieję, że będzie im ciepło. Chociaż na razie jeszcze siedzą, ale wezmę je, dam tutaj właśnie na taras, na, taras, na tarasie jest ciepło, bo w sumie powiem Wam, że dzisiaj nie jest zimno, tylko że jest deszczowo, ale tu mam taras zadaszony, więc mogą siedzieć. Dobra, na razie idę i właśnie piję cappuccino.
Just one glass in, you're already on my mind. When it gets late, I always realize that I need you. Are you thinking about me too tonight? It's no secret, all my friends already know. There's no reason to hold it back, I let it show all my feelings. Are you thinking about me too tonight? Mm-hmm. Your hands around my waist, just let the music play. Like a drug, I am hooked on you. Sweeter than summer wine, baby, just hold me tight. Like a drug, I am hooked on you. And that makes me say, oh man, you make it feel.
Kochani, a odnośnie tego tuszu do rzęs, którym dziś pomalowałam rzęsy, co Wam mówiłam, że tak pięknie mam wytuszowane dzisiaj. To jest tusz, moi drodzy, z Evelina. Właśnie ten tusz. Ja tamten drugi miałam z różowym. Mam jeszcze tamten na zapasie, ale stwierdziłam, jak już mi się jeden skończył, To użyję dzisiaj tego, a tamten użyję, jak ten mi się skończy. Także moi drodzy, taki z Evelina, z tym tutaj właśnie zielonym i powiem Wam, że naprawdę też jest świetny, tak samo jak tamten z tym różowym. Powiem Wam, że ja uwielbiam. Tego też jakiś czas chyba temu, dawniej chyba miałam, nie wiem, nie pamiętam, albo może już trochę inny był, ale w każdym bądź razie właśnie kupiłam, pomalowałam dzisiaj i naprawdę powiem Wam, że rzęsy są no przepięknie pomalowane. Bardzo ładnie po prostu je wydłuża, trochę podkręca. Naprawdę powiem Wam, że ten tusz jest naprawdę super. Jak coś, to ja polecam. Ja przede wszystkim właśnie kupuję tusze do rzęs właśnie z tej firmy Eveline. Najlepiej mi się sprawdzają, także mogę Wam polecić, bo to ja już no kupę lat już używam właśnie z Evelina i powiem Wam, że zawsze mi się sprawdzają, zawsze. Także więc u mnie tusz jak jest w toaletce, to tylko z Evelina, bo uwielbiam je po prostu. No. A teraz, moi drodzy, lecę, idę troszkę sobie posprzątać, ogarnąć. Yy, idę, wyciągnę yy, rosół z lodówki, podgrzeję, muszę ugotować makaron. No i obiad na dzisiaj, moi drodzy, mamy, bo dlatego, że dzisiaj taki trochę dzień był rozwalony, musiałam rano jechać. No i wiecie, jak to gdzieś się gdzieś jedzie, to potem na szybkiego trzeba coś gotować, a tu przynajmniej yy, mam rosół właśnie z niedzieli ze wczoraj. Tak więc, moi drodzy, idę, wyciągam rosół i podgrzewam go i gotuję makaron. A jeszcze mi się tutaj yy, przypomniało i właśnie zaraz Wam tutaj pokażę, jak wczoraj sobie właśnie przyozdobiłam troszeczkę, żeby już było tak czuć ten klimat yy, świąt wielkanocnych. Także już yy, wczoraj yy, właśnie wyłożyłam sobie takie rzeczy, które yy, miałam, yy, które kiedyś yy, kupiłam, takie jajeczka. Także już zaraz Wam yy, tutaj pokazuję, jak yy, u mnie, jaki jest u mnie akcent yy, wielkanocny.
No, to moi drodzy, właśnie tak to wygląda. Skromnie, bo skromnie, nie za dużo tego, ale moim zdaniem yy, fajnie wygląda. Coś taki przynajmniej akcent delikatny, yy, świąteczny. To jajko już miałam z tamtego roku, yy, tego królika tutaj białego tak samo. Yy, dokupiłam tylko ten, te kwiatki, co tam są właśnie, yy, ta lawenda w wazonie, oczywiście te jajeczka tego roku, no i ten duży właśnie yy, królik, którego dostałam od męża. No, a tam w ogóle w tle, moi drodzy, idzie bajka, idą właśnie smerfy, dlatego yy, właśnie tak słychać. Powiem Wam, że u nas yy, w dalszym ciągu pada deszcz i to teraz leje konkretnie znowu. No, pogoda, powiem Wam, okropna, ale deszcz i tak jest potrzebny. Wszystko yy, później będzie piękne, ładne, zielone i będzie yy, rosło. No, tak więc moi drodzy, dobra, lecę, yy, idę jeszcze właśnie, mam pranie nastawić, a właśnie może Wam pokażę jeszcze tutaj za chwilę słoneczniki, jak pięknie, ładnie nam yy, wyszły właśnie słoneczniki, ładnie rosną.
I zobaczcie, właśnie słoneczniki są już takie, dość duże. Właśnie dałam je tutaj, gdzie mam balkon, tutaj od strony salonu. No i tak pięknie wybujały właśnie słoneczniki. Właśnie tak wyglądają. No jak będą większe, to je na pewno będziemy musieli wysadzić na pole. Tylko właśnie zastanawiam się, z której strony. Na pewno w miejsce słoneczne, bo jak wiecie, słoneczniki uwielbiają słońce, więc będą musiały być pewnie tam, gdzie jest dużo słońca. A tutaj, moi drodzy, pomidory też coraz większe i będę je musiała się poprzesadzać też do doniczek, tak jak te inne właśnie już przesadziłam, rosną tam w doniczkach. No i te też będę musiała. Niech jeszcze troszkę podrosną i dopiero je powyrywam z korzonkami i włożę do doniczek. Także więc wszystko rośnie. Od rana, powiem Wam, padał deszcz, a teraz zaczyna sypać śnieg. No powiem Wam, że no zaskoczona jestem, bo tak strasznie lało, a teraz gdzieniegdzie widać, że po prostu sypie śnieg, lecą płatki śniegu. No, miejmy nadzieję, że jednak no, nie nasypie tego śniega, że będzie biało, bo powiem Wam, że jakoś tak sobie teraz, no niestety, ale nie wyobrażam. Wiem, że to jest możliwe, ale oby nie, oby nie. No, tak może bardzo tutaj nie widać, ale sobie po prostu sypie gdzieś tam, lecą płatki śniegu. To ja już, moi drodzy, będę się żegnać powoli z Wami. Kończę już na dzisiaj tego vloga. Yy, idę jeszcze właśnie trochę posprzątać, poodkurzać. Tak więc, kochani, serdecznie Was pozdrawiam. Dziękuję za oczywiście yy, komentarze, subskrypcje. Też pamiętajcie, jak Wam się też podobało, dajcie łapkę w górę. Oczywiście tak samo yy, subskrybujcie mój kanał. A my widzimy się już, kochani, w kolejnym vlogu. Do zobaczenia!